Za wystąpienie. Myślę, że zawsze się ciekawie słucha o analizach twórczości Tolkiena i tego, jak potrafił w umiejętny sposób wykorzystać kanony obecne w literaturze, żeby wzbogacić swoją twórczość. A teraz na scenę zaprosimy pana Jakuba Trojanowskiego, który rozwieje wątpliwości dotyczące zarostu Aragorna.
Albo i nie.
Albo nie. Jest. Jestem Poznania.
Jak widzicie, ja studiuję obecnie na Uniwersytecie Medycznym w Poznaniu, a w wolnym czasie bardzo mocno zagłębiam się w popkulturę, w tym też w nasze ukochane uniwersum.
O.
I tak, dziś, dzisiaj właśnie chciałem opowiedzieć o tym, jak to wyglądało, jak to wyglądało z tą brodą Aragorna, ale także odnieść się do problemu długowieczności w, u Dunedainów. Na właśnie przykładzie Aragorna. Na początku pozwoliłem sobie zacząć od drzewa genealogicznego, które stworzył sam Tolkien, którym obrazuje właśnie, w jaki sposób w, w można powiedzieć, genotypie Aragorna pojawiły się te elfie geny, by potem połączyć się z genami należącymi do Arweny. I tak, jak wiemy, mamy różne adaptacje.
Jejku. Pozmiany automatycznie.
To myślę, że wszyscy znają adapta- animację Bakshiego. I w, to jest jedna z właśnie z licznych adaptacji, gdzie Aragorn nie miał brody.
Będą Indianin.
Natomiast w Powrocie Króla z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku już tą brodę miał.
To jak Odyseusz.
Na pierwszym slajdzie oczywiście widzieliśmy Viggo Mortensena, który w trylogii Jacksona, Jacksonowskiej również posiadał zarost. Natomiast w Lord of the Rings Online czy w Powrocie Króla też był przedstawiony, na, można powiedzieć, nawet trochę na modłę elficką.
Jaki goły dupies.
Więc jak to właściwie z tą brodą Aragorna jest? No, parafrazując przysłowie, jeden Istari powie tak, drugi Istari powie nie. E, oczywiście jakkolwiek zjawiskowo i jakkolwiek e, nie wyryłaby się w, nam w pamięć ta kreacja Viggo Mortensena, Tak według notatek, które ujrzały światło dzienne w Naturze Śródziemia, można się pokusić o stwierdzenie, że jednak nie powinien mieć, bo sam Tolkien pisał, że ta elfia domieszka krwi była na tyle dominująca, że nawet jej jak najmniejszy procent dominował nad genami ludzkimi. Stąd też w notatce, którą wysłał do Patricji Fini, napisał, że między innymi Aragorn no, według niego nie powinien być przedstawiany z brodą. Tak samo to samo dotyczy też rodu namiestników Gondoru, czyli zarówno Denethora, jak i Boromira i Faramira. I można powiedzieć, że faktycznie w tych filmach jacksonowskich z tej całej trójki Denethorowi było najbliżej do tego stanu. A było to spowodowane tym, że pierwszy namiestnik Gondoru, jako że było to jedno z, najwa- z najważniejszych stanowisk w królestwie, prawdopodobnie pochodził z rodu królewskiego, jednak na, z, była to na tyle odległa gałąź, żeby nie mógł, że nie mógł ubiegać się o tron. A w przypadku Boromira i Faramira jest o tyle ciekawiej, że ich matka Finduilas, która pochodziła z rodu, z Dol Amrothu, należała do rodu, który, którego założyciel według legendy ożenił się z elfką. No i stąd też w ich krwi, można powiedzieć, była taka podwójna domieszka elfickich genów. I tak samo książę Imrahil, którego no niestety pominięto nam w filmach, również na kartach Władcy Pierścieni nie powinien mieć brody. Jednak jest o tyle ciekawie, że mimo że właśnie w tej notatce mamy napisane, że ta właśnie elfia domieszka krwi powodowała brak zarostu, tak jeden z elfów, Círdan, jest opisany jako posiadacz długiej, siwej brody. Do tego wrócę za chwilę, bo to idzie się odnosić między innymi do tego trzeciego cyklu życiowego związanego głównie z wiekiem elfów. I tak już uzupełniając o pozostałe rasy w Śródziemiu, no doskonale wiemy, że ludzie, krasnoludy, krasnoludowie oraz Istari posiadali mniej lub bardziej obfity zarost, a w prologu do Władcy Pierścieni sam Tolkien napisał, że hobbity miały twarz gładką.
I w sumie pomysł na, na tę krótką prelekcję pojawił się, kiedy na, kiedy na Instagramie ktoś mnie się zapytał, po ilu generacjach, po ilu pokoleniach ta, ten ślad elfickiej krwi mógłby zaniknąć. I na to pytanie jest odpowiedź w Naturze Śródziemia, że każdy ślad elfickiej krwi w ludzkim pochodzeniu był dominujący i bardzo trwały. Ustępował powoli, jak to można zauważyć u Numenoryjczyków pochodzenia królewskiego, także jeśli chodzi o długowieczność. Więc oczywiście, jeśli byśmy założyli, że te geny mogą ulec wygaśnięciu, no to wtedy ta linia pochodząca od Elrosa zaczęłaby zapuszczać brody. No, e, można by się pokusić o takie stwierdzenie, że skoro Aragorn przeżył e, dwie piąte tego, co jego przodek, jeśli chodzi o wiek, no to możliwe, że posiadałby tak dwie piąte zarostu. E, w tym jednak pozwolę sobie wrócić do dalszej części cytatu, że ród królewski Numenoru stanowili półelfowie, mający wśród swoich przodków dwie domieszki rasy elfów, poprzez Luthien z Doriathu, czyli królewski ród Sindarów, oraz Idril z Gondolinu, yy, która pochodziła z królewskiego rodu Noldorów. Efekty były długotrwałe, między innymi w postaci tendencji do osiągania wzrostu nieco powyżej średniej, do większej, choć stale malejącej długowieczności oraz, co najprawdopodobniej najbardziej trwałe, do braku zarostu na twarzy. Tak więc yy, żaden z numenoryjskich wodzów wywodzących się od Elrosa, zarówno królów, jak i pobocznych gałęzi rodu, nie powinien mieć brody. Yy. I tu, jak doskonale wiemy, że każdy z Edainów, który przeniósł się na ofiarowaną przez Valarów wyspę, został obdarzony przez nich darem długowieczności, który wydłużył ich życie, jak to podaje Natura Śródziemia, w stosunku mniej więcej trzy do jednego. No, w przypadku założyciela rodu Elrosa, no, były łaska długiej młodości podwoiła mu jeszcze tę proporcję, pozwalając mu na przeżycie około pięciuset lat. Jego potomkowie już jednak z pokolenia na pokolenie żyli trochę krócej. No to się wiadomo zmieniało czterysta lat i potem już coraz mniej, by jednak powrócić w osobie Aragorna, który przeżył i tak, i tak trzy razy więcej niż przeciętny człowiek. I w tym miejscu pokusiłem się, żeby przełożyć ten brak zarostu i długowieczność od domieszki krwi na naszą genetykę. W tym przypadku tak, mamy pięć sposobów dziedziczenia. Dwa z nich od razu można odrzucić na wstępie, czyli te sposoby recesywne.
Pamiętam, że to większość to komuniści.
Więc zostaje nam właśnie tutaj
Ja to pamiętam.
typ autosomalny dominujący. I w tym przypadku genem od elfów byłby alel duże A, który bez względu na to, ile pokoleń by minęło, nadal dominowałby nad tymi mniejszymi. Jednak no i ma to swój trochę minus, bo gdyby jeden z potomków rodu Elrosa otrzymał od, otrzymał od matki alel ludzki, co taką sytuację widzimy między innymi na dolnej krzyżówce. Wtedy miałby dwa alele ludzkie, co skutkowałoby tym, że brodę by zapuścił. Stąd też można przejść jeszcze do drugiego modelu, który pasuje bardziej, czyli typ dominujący sprzężony z płcią. I w ten sposób mamy tą pewność, że jednak większa, większa szansa by była po prostu na to, żeby, bez, żeby ten gen był przekazywany z pokolenia na pokolenie. Jednak tak samo jak w poprzednim przypadku mogłyby się pojawić różne sytuacje, na przykład już na samym początku w przypadku żony Elrosa, o której co prawda wiemy mało, ale najprawdopodobniej była śmiertelną kobietą, czyli już gdzieś na samym starcie pojawiłby się ten gen ludzki. Stąd też
Jego elfijską matką miał
drugą obok tej, obok tego typu najbardziej prawdopodobnym sposobem jest dziedziczenie poprzez gen znajdujący się w lokus na chromosomie Y.
To jest
I przez to ten gen odpowiedzialny za zarost, czy też jego brat, byłby przekazywany bezpośrednio z ojca na syna. No niezależnie od tego, kim byłyby żony przez te całe sześćdziesiąt pokoleń między Elrosem a Aragornem. Jednak w tym przypadku też wszystko się rozbija o pochodzenie Elatana, czyli męża Silmarien, córki Tar-Elendila, czwartego króla Numenoru, bo wiemy, że pochodził z jednego z rodów szlacheckich na wyspie. Jednak nie wiemy, czy to był ród szlachecki po prostu, czy ród szlachecki, który przez te kilka pokoleń zdążył już y, oddzielić się od y, głównej, y, głównego rodu królewskiego. Tak więc w tym przypadku pogodzenie tej genealogii w Śródziemiu z zarostem zależy od postaci, o których sam Tolkien nie przekazał nam dużo informacji. No, zostawił nam trochę pola na domysły. Natomiast ze wspomnianą już wcześniej długowiecznością wygląda trochę inaczej. Tutaj no niestety mi się trochę rozjechał wykres, ale długowieczność można by ocenić jako cechę ilościową, przez co te skracanie się, skracanie wieku u Dunedainów, czy jeszcze wcześniej u Numenorejczyków, zależałoby od tego, ile, jaka domieszka tej ludzkiej krwi pojawiałaby się w ich rodzie. Stąd też wiadomo, wiadomo, im więcej tych elfów, tak jak na samym początku, im więcej elfickich genów by się pojawiało w tych różnych, i, im więcej elfickich alelów w tych genach by się pojawiało, tym ludzie byli, żyliby dłużej. I warto tu też zauważyć, że mimo tych sześćdziesięciu pokoleń, które minęły między Elrosem a obieżyświatem, Aragorn nadal umarł dopiero w wieku dwustu dziesięciu lat, czyli jak wcześniej wspomniałem, było to około y, trzy razy tyle, ile żył przeciętny człowiek w tamtych czasach. Natomiast Elendil, który poprzedzał go około trzydzieści dziewięć generacji, zginął podczas walki w wieku trzystu dwudziestu lat, trzystu dwudziestu dwóch lat. Nadal ciesząc się siłą i przejrzystością umysłu, jak mówią nam książki.
E, sugeruje to więc, że pod wpływem pojawiającego się cienia już w sercach Numenorejczyków długość życia zaczęła spadać. Jednak te najwidoczniejsze zmiany zaszły dopiero po upadku Numenoru, dotarciu wiernych do Śródziemia i wymieszaniu się z mieszkającymi tam ludźmi. Ale wracając do Círdana. Jak wiemy, w Śródziemiu żył pewien elf, którego sam Tolkien opisał, iż był wysoki nad podziw, wiekowy, brodę miał długą i siwą. Czyli po raz kolejny mowa tu o Círdanie Szkutniku, elfo, elf, osobie, która oddała Narię Gandalfowi, gdy ten przybył do, na kontynent. Jednak e, pojawienie się brody u Círdana było sp- raczej spowodowane jego wiekiem, gdyż u Eldarów te brody stanowiły oznakę, że weszli prawdopodobnie w trzeci cykl swego życia, związany z bardzo długim wiekiem, co jednak w przypad- co w przypadku Círdana jest jak najbardziej prawdziwe, gdyż był to najstarszy znany elf, który urodził się jeszcze przed wędrówką Eldarów do Amanu, ale pojawienie się brody, czy też wejście w ten trzeci cykl mogło być spowodowane tragicznymi wydarzeniami, co zaobserwować można w przypadku Thingola, który był świadkiem swojej śmierci, był świadkiem śmierci swojej córki z rozpaczy, o czym przed chwilą e, słyszeliśmy. Więc e, w takim razie, skoro e, u elfów mogły pojawić się w, tej, w tym trzecim cyklu brody, czy również u, u Numenorejczyków ze względu na tą domieszkę elfickiej krwi mogło wystąpić coś podobnego? No musimy wyjść z Numenoru, gdzie od Elrosa aż po Tar Atanamira królowie decydowali się na oddanie władzy następcy tronu, czyli swojemu synowi najczęściej. Gdy zaczynali odczuwać pierwsze oznaki zbliżającej się starości. Jednak właśnie Tar Atanamir jako pierwszy, zwany również Niechętnym, i tu zacytuję Upadek Numenoru, odmówił wyrzeczenia się życia, a nawet przekazania berła następcy i rządził, dopóki zdzieciniałego śmierć nie zabrała siłą. I Silmarillion opowiada to w nieco innych słowach, że wykazał taki upór i nie chciał odejść, mimo że starość zaćmiła mu umysł i odebrała siłę.
Stąd też widzimy, że potomkowie Elrosa otrzymali swego rodzaju dar, dzięki któremu mogli wyczuć moment, w którym przekraczali tą no, nie, nie zaznaczoną niczym dokładnie granicę między dorosłym życiem, czyli drugim cyklem, a starością, czyli ludzkim odpowiednikiem tego trzeciego cyklu. By jednak nie musieć zmagać się z ciałem, które było stopniowo opuszczane przez siły i jasność umysłu, mogli po przekroczeniu odpowiedniego wieku zdecydować się na, z własnej woli udać się na spoczynek. Czyli w pewnym sensie zasnąć i jednocześnie umrzeć, ale będąc jeszcze w tej względnej pełni sił. I o tym właśnie pisał Tolkien w dodatku A do Władcy Pierścieni, opowiadając o śmierci Aragorna. Że gdy wreszcie Aragorn poczuł, że starość się zbliża i że dobiegają końca odmierzone jakkolwiek długie dni, poczuł tą zbliżającą się starość, jednak chciał, tak jak jego dalecy przodkowie, odejść z Ardy w pełni sił umysłowych, więc podjął tak samą, taką samą decyzję, którą podejmowali pierwsi królowie Aragornu, Numenoru, co też wyjaśnił Arwenie. Spytaj sama siebie, ukochana, czy chciałabyś, abym czekał, aż zwiędnę i bez sił, bez rozumu osunę się z mego wysokiego tronu? Nie, gwiazdo moja, jestem ostatnim z Numenorejczyków, ostatnim królem dawnych dni. Wymierzono mi miarę trzech pokoleń ludzi Śródziemia i dano mi prawo, bym sam wybrał godzinę odejścia. Pora zwrócić użyczony dar. Zasnę już teraz. Tak, tu jeszcze, tu mamy jeszcze mm, Círdana y, przedstawionego z brodą, a y, tutaj natomiast y, jest jedna z interpretacji śmie- y, sceny śmierci Aragorna. Y, I y, również w dodatku A znajdziemy opis y, ciała Aragorna już po jego odejściu, po zaśnięciu, że twarz jego zajaśniała niezwykłą pięknością, także wszyscy, którzy weszli potem do domu królów, patrzyli na niego z podziwem, ujrzeli bowiem Aragorna w uroku młodości i w sile lat męskich, a zarazem w pełni mądrości i w majestacie sędziwego wieku. Długo spoczywał tak i widzieli w nim obraz chwały królów ludzkich, w nieprzyćmionym blasku jak, jako poranku świata. Czyli możemy zauważyć, że Aragorn po decyzji, aby zasnąć na modłę dawnych królów, sprawił, że po odejściu duszy z jego, jego ciało nie uległo skażeniu, a wręcz, można powiedzieć, wypiękniało według tego opisu.
I yy, zwraca to szczególną uwagę na przekazy, które krążyły po Śródziemiu, o których mamy wspomnienie również w Naturze Śródziemia, które podawały, że ciała niektórych zmarłych bardzo długo zachowywały swoją spójność, opierając się rozkładowi, czasem wyglądając, jakby dana osoba spała. Czyli tak jak było to w przypadku Aragorna, Eldarowie nie potrafili wyjaśnić tego zjawiska, natomiast Dainowie uważali, że takie zjawisko zachodziło w ciałach świętych, to znaczy tych, którzy mieli w sobie silną fea, czyli duszę, a mimo to zwracali się ku Eru z miłością i nadzieją. No, myślę, że to jest, że bezsprzecznie syn Arathorna mm, przynależał do tej grupy, nie tylko ze względu na swoje pochodzenie, ale też na nieskazitelne zachowanie, pełne honoru i wierności Valarom. Natomiast samo to zjawisko niezniszczalności ciał po śmierci jest bardzo związane z tym, co występuje w Kościele katolickim, co również sugeruje świętość zmarłej osoby. Tak więc w momencie śmierci Fea, podobnie jak jego przodkom, dała znak, że zbliża się moment, w którym Chroa, czyli ciało, przestanie być dla niej podporą. Skorzystał więc z tego daru otrzymanego przez Elrosa i zasnął niczym da- dawni królowie, nie wchodząc w etap starości, przez co oszczędził bólu sobie oraz swojej ukochanej. Wygląda więc na to, że i ze względu na domieszkę krwi w swoim rodzie, w swoim rodowodzie, jak i sposób, w którym Aragorn zdecydował się zasnąć, odejść, aby uniknąć tej niedołężności związanej ze starością, na jego twarzy mógł nigdy nie, nie zaistnieć zarost.